Ruminacja. Wędrówka w labiryncie krążących myśli. Wyobraź sobie noc. Gęstą, bezgwiezdną, gdzie jedynym dźwiękiem jest szum twoich własnych myśli, jak wiatr w opuszczonym domu. Próbujesz zasnąć, ale twój umysł odmawia ciszy. Wracasz do rozmowy sprzed tygodnia. Słowa, które wypowiedziałeś, rozpadają się w głowie na tysiąc odłamków, każdy ostry jak szkło. Do spojrzenia, które było zagadką, czy to pogarda, czy tylko cień zmęczenia. Do decyzji, której nie możesz cofnąć, rozgałęzia się w nieskończone co by było, gdyby. Do jutra, które czai się jak bestia w mroku. Myśli krążą, nieproszone, niekontrolowane, jak spirala dymu, która nigdy nie znajduje ujścia. To nie jest zwykły wieczór, to portal do innego wymiaru, miejsca, gdzie czas się zapętla, a ty jesteś więźniem własnych wspomnień i lęków. To zjawisko ma nazwę ruminacja. Ale czym jest naprawdę? Dlaczego twój umysł staje się labiryntem bez wyjścia? Czy można uciec z tej psychodelicznej pętli? Czy może trzeba ją zrozumieć, by odnaleźć w niej sens? Zatrzymaj się. Weź oddech, jakbyś miał zanurzyć się w głębiny oceanu. Nie spiesz się. Ten tekst nie jest zwykłą opowieścią. To podróż przez warstwy świadomości, gdzie każdy akapit jest jak kolejny pokój w pałacu twojego umysłu. Przygotuj się na obrazy, które będą pulsować, pytania, które będą drążyć i odpowiedzi, które mogą cię zmienić. Ruszamy w głąb ruminacji, w świat krążących myśli, które są zarazem trucizną i eliksirem. Czym jest ruminacja? Przeżuwanie w cieniu psyche. Słowo ruminacja brzmi jak zaklęcie z pradawnego języka. Pochodzi z łaciny ruminare, czyli przeżuwać. Wyobraź sobie krowę na polu, która raz po raz mieli trawę, jakby czas dla niej nie istniał. Teraz przenieś to na swój umysł. Ruminacja to przeżuwanie myśli. Nie tych lekkich, jak chmury na letnim niebie, ale tych ciężkich, jak kamienie na dnie rzeki. To powracanie do tych samych scen. Kłótni, w której twój głos brzmiał obco. Chwili wstydu, która wciąż pali. Przyszłości, która maluje się w czarnych barwach. Ruminacja nie jest zwykłym myśleniem. To obsesyjny taniec w spirali, gdzie każdy krok prowadzi cię z powrotem do punktu wyjścia. Psychologia opisuje ją jako pasywny proces, w którym umysł zatapia się w negatywnych emocjach, ich przyczynach i skutkach, ale nie szuka wyjścia.
Susan Nolen Hoeksema, pionierka badań nad ruminacją, nazywała to myśleniem w kółko, które zamiast rozwiązywać problemy, buduje wokół nich klatkę. To jak oglądanie tego samego filmu w nieskończoność. Znasz każdą scenę, ale nie możesz zmienić zakończenia. Wyobraź sobie swój umysł jako kalejdoskop. Każda myśl to kolorowy odłamek szkła, który obraca się, tworząc nowe wzory. Ale w ruminacji wzory stają się monotonne, hipnotyczne, niemal złowrogie. Zamiast zachwycać, więżą cię w pętli. Dlaczego? Bo ruminacja to nie tylko proces myślowy, to stan bycia, w którym tracisz grunt pod nogami, a świat wokół ciebie rozpływa się w surrealistycznym śnie. Ruminacja kontra refleksja. Taniec na krawędzi chaosu. Na pierwszy rzut oka ruminacja przypomina refleksję jak bliźnięta z różnych światów. Refleksja to spokojny spacer po ogrodzie umysłu. Zatrzymujesz się przy wspomnieniach, dotykasz ich delikatnie, wyciągasz wnioski. To proces twórczy, który otwiera drzwi do wzrostu. Co mogłem zrobić lepiej? Pytasz, a odpowiedź przynosi spokój, jak ciepła herbata w zimowy wieczór. Ruminacja to coś innego. To nie spacer, a gonitwa po labiryncie, gdzie każda ściana wygląda tak samo, a wyjście jest iluzją. Nie pytasz, co mogę zmienić? Tylko, dlaczego to się stało? Dlaczego ja? Refleksja jest jak malowanie obrazu. Każdy ruch pędzla ma sens. Ruminacja to rozsmarowywanie farby w chaosie, aż płótno staje się czarne. Refleksja koi, ruminacja rani. Jedna prowadzi do jasności, druga do mgły. Wyobraź sobie dwie rzeki. Refleksja płynie spokojnie, omywając brzegi i niosąc cię do przodu. Ruminacja wiruje w kółko, jak wodospad, który nigdy nie znajduje dna. W refleksji jesteś artystą swojego życia. W ruminacji marionetką własnych myśli. Dlaczego wpadamy w tę pułapkę? Psychodeliczne korzenie ruminacji. Dlaczego umysł wybiera tę drogę? Dlaczego, zamiast odpuścić, maluje te same obrazy w nieskończoność, jakby był uwięzionym malarzem w surrealistycznym koszmarze? Psychologia wskazuje na kilka tropów, które prowadzą nas w głąb tej zagadki. Iluzja kontroli. Lustro bez odbicia. Wierzymy, że jeśli wystarczająco długo będziemy analizować przeszłość, znajdziemy klucz do jej zrozumienia. Gdyby tylko udało mi się pojąć, dlaczego to się stało, mógłbym iść dalej, szepcze umysł. To iluzja, jak próba schwytania dymu w dłonie. Im bardziej się starasz, tym bardziej wszystko ci się wymyka. Zamiast odpowiedzi rodzą się nowe pytania, a spirala ruminacji zacieśnia się jak pętla. Nieukończone sprawy. Widma przeszłości.
Twój umysł to archiwista, który nie znosi niedokończonych historii. Psychologowie nazywają to efektem Zeigarnika. Lepiej pamiętamy zadania i sytuacje, które nie znalazły finału. Kłótnia, w której nie powiedziałeś ostatniego słowa. Projekt, który się rozpadł. Spojrzenie, które zostało bez wyjaśnienia. Te momenty są jak duchy, które błąkają się po korytarzach twojej psyche, szepcząc: wróć do mnie. Niska samoocena. Wewnętrzny sędzia. Jeśli w głębi duszy wierzysz, że nie jesteś dość dobry, ruminacja staje się twoim wewnętrznym sądem. To moja wina, orzeka sędzia w twojej głowie. Znowu zawiodłeś. Osoby z niskim poczuciem własnej wartości są jak magnesy dla ruminacji. Ich myśli krążą wokół porażek, wstydu, poczucia nieadekwatności. To jak życie w domu z krzywymi lustrami, gdzie każde odbicie wykrzywia twoją wartość. Wzorce z dzieciństwa, echa dawnych ran. Jeśli jako dziecko słyszałeś, że nie wolno płakać, złościć się, być sobą, twoje emocje mogły zostać zamknięte w klatce. Ale one nie zniknęły. Stały się cieniami, które błąkają się w twoim umyśle, przeistaczając się w ruminacyjne myśli. Dzieciństwo to gleba, na której wyrastają nasze nawyki myślowe. Jeśli była jałowa, ruminacja może być jej gorzkim plonem. Wyobraź sobie umysł jako planetarium, gdzie każda myśl to gwiazda. W ruminacji gwiazdy przestają błyszczeć, zaczynają pulsować, hipnotyzować, tworzyć konstelacje bólu i lęku. To psychodeliczne widowisko, które jednocześnie fascynuje i przeraża. Jak je zatrzymać? Czy w ogóle trzeba? Mózg w psychodelicznym transie. Biologia ruminacji. Ruminacja to nie tylko gra umysłu, to chemia, elektryczność, biologia. W twoim mózgu istnieje sieć zwana Default Mode Network, D M N, tryb domyślny, który włącza się, gdy nie robisz nic konkretnego. To wtedy odpływasz, marzysz, wspominasz, planujesz. D M N jest jak kosmiczny ocean, w którym pływają twoje myśli. Ale w ruminacji ten ocean staje się burzliwy, a fale zamieniają się w tsunami. Badania neuroobrazowe pokazują, że nadmierna aktywność D M N, zwłaszcza w obszarach takich jak kora przedczołowa przyśrodkowa, wiąże się z depresją, lękiem i ruminacją. To jak radio, które gra jedną obsesyjną melodię. Nie możesz go wyłączyć. U osób ruminujących D M N staje się nadpobudliwe, tworząc pętle myślowe, które są jak psychodeliczne wizje, intensywne, niekontrolowane, wszechogarniające. Ale D M N nie jest wrogiem. To część twojej natury, która pozwala ci być sobą, myśleć o przeszłości, snuć plany, rozumieć innych. Problem zaczyna się, gdy tracisz ster nad tym oceanicznym prądem.
Medytacja mindfulness, niczym kotwica, może pomóc ci uspokoić te fale. Badania wskazują, że regularna praktyka uważności zmniejsza aktywność D M N, ucząc cię wracać do teraźniejszości, gdzie ruminacja traci swoją moc. Wyobraź sobie swój mózg jako galaktykę. Każda myśl to gwiazda, każda emocja, mgławica. W ruminacji galaktyka zaczyna wirować zbyt szybko, grożąc kolapsem. Ale w tej chaosie kryje się piękno, bo to, co cię niszczy, może też cię nauczyć, jak żyć. Skutki ruminacji. Rozpad rzeczywistości. Ruminacja jest jak czarna dziura, pochłania wszystko. Twoje skupienie, twój sen, twoje relacje, twoje życie. Oto co robi, gdy wymyka się spod kontroli. Umysł. Kradnie ci koncentrację, zamieniając każdą czynność w walkę z wewnętrznym hałasem. Praca, rozmowy, pasje – wszystko staje się tłem dla krążących myśli. Ciało. Stres, który wywołuje, podnosi poziom kortyzolu, hormonu, który jak trucizna osłabia serce, odporność, zdrowie. Bezsenność staje się twoim cieniem. Dusza. Ruminacja nasila depresję, lęk, poczucie pustki. To jak życie w czarno-białym filmie, gdzie kolory dawno wyblakły. Relacje. Jesteś obok ludzi, ale nie z nimi. Zamknięty w labiryncie myśli, stajesz się nieobecny, odległy, jak duch. Czasem mówisz, nie mogę przestać myśleć. Ale to nie myśli cię trzymają. To ty trzymasz się ich, jak tonący, który chwyta się fal. Ruminacja to uzależnienie od bólu, które wymaga odwagi, by je przerwać. Rodzaje ruminacji. Dwa oblicza pętli. Ruminacja ma dwa oblicza, jak moneta rzucona w otchłań. Retrospektywna, widma przeszłości. Dlaczego to powiedziałem? Czemu tak się zachowałem? To krążenie wokół błędów, wstydu, żalu. Każde wspomnienie jest jak obraz, który malujesz od nowa, dodając coraz ciemniejsze barwy. Po nieudanej rozmowie wracasz do niej tysiąc razy, jakbyś mógł zmienić scenariusz. Prospektywna. Koszmary przyszłości. Co jeśli się nie uda? Co jeśli mnie odrzucą? To lęki, które malują czarne scenariusze. Przed ważnym wydarzeniem twój umysł tworzy filmy katastroficzne, gdzie każdy kadr to porażka, obie formy łączy brak działania. To analiza, która nie prowadzi do celu, jak malowanie na wodzie, gdzie każdy ruch znika, ale ty wciąż próbujesz. Czy ruminacja ma sens? Światło w mroku. Czy ruminacja może być czymś więcej niż trucizną? Czy w tej psychodelicznej spirali kryje się prawda? Czasem tak. Krążące myśli są jak latarnia w burzy. Pokazują, co w tobie niedomknięte, co boli, czego nie przeżyłeś.
Po stracie bliskiej osoby ruminacja może być częścią żałoby, pomagając ci powoli oswoić ból. Po konflikcie może być sygnałem: musisz to wyjaśnić. Ale sygnał to jedno, a uwięzienie to drugie. Ruminacja ma wartość, gdy prowadzi do refleksji lub działania. Gdy staje się pętlą, zamienia się w labirynt bez wyjścia. Klucz to nauczyć się odczytywać jej przesłanie, a potem ruszyć dalej. Jak wędrowiec, który widzi znak, ale nie zatrzymuje się przy nim na zawsze. Jak wyjść z labiryntu? Strategie na psychodeliczną wolność. Ruminacja jest potężna, ale nie wszechmocna. Oto ścieżki, które mogą cię wyprowadzić z jej labiryntu. Uważność, obserwator w chaosie. Zamiast walczyć z myślami, stań się ich świadkiem. Oto myśl o tej kłótni. Widzę ją, ale nie jestem nią. Mindfulness to jak latarnia w mroku. Pokazuje, że myśli to tylko fale, które przeminą. Regularna praktyka, nawet dziesięć minut dziennie, może zmienić twój umysł w spokojną przystań. Pisanie, uwolnienie cieni. Papier jest jak portal. Przyjmuje twoje myśli, uwalniając je z głowy. Pisz listy do siebie, dziennik, wiersze. To jak rytuał oczyszczenia, gdzie słowa stają się mostem do wolności. Ruch, taniec z ciałem. Ciało to twój sojusznik. Spacer w lesie, joga pod gwiazdami, bieg w deszczu. Ruch przerywa pętle myśli, uwalnia endorfiny, przywraca równowagę. To jak reset dla duszy. Rozmowa. Głos, który leczy. Niektóre myśli muszą zostać usłyszane, by mogły odejść. Porozmawiaj z przyjacielem, terapeutą, drzewem. Słowa mają moc, jak zaklęcia, które rozpraszają mrok. Zmiana pytań. Nowy horyzont? Zamiast dlaczego, pytaj, co mogę zrobić teraz? To jak obrócenie kalejdoskopu, nowe wzory, nowe możliwości. Skup się na teraźniejszości, bo tylko tu masz moc. Terapia. Przewodnik w głębinach. Jeśli ruminacja jest echem traumy, mindfulness może nie wystarczyć. Terapia C B T lub E M D R to jak mapa, która prowadzi przez najciemniejsze zakamarki umysłu. Nie bój się prosić o pomoc. To akt odwagi, nie słabości. Sztuka. Kanał dla chaosu. Maluj, pisz, śpiewaj. Ruminacja to energia. Przekieruj ją w twórczość. Twoje myśli mogą stać się dziełem sztuki, które opowie twoją historię. Przeszłość, która śpiewa w mroku. Czasem ruminacja to nie tylko nawyk, to echo dawnych ran. Traumy, zdrady, straty. Te wydarzenia są jak gwiazdy, które wciąż świecą, choć dawno zgasły. Jeśli twoje myśli krążą wokół bólu, którego nie możesz puścić, terapia może być kluczem. E M D R niczym alchemia przetwarza wspomnienia, odbierając im moc.
C B T uczy, jak zmieniać opowieści, które sam sobie opowiadasz. Nie jesteś zepsuty. Jesteś człowiekiem, który szuka drogi do domu. Cisza. Portal do prawdy. Ruminacja rodzi się w ciszy, gdy świat milknie, a ty zostajesz sam. To przerażające. Współczesny świat uczy nas zagłuszać siebie ekranami, dźwiękami, ruchem. Ale cisza to nie wróg. To lustro, w którym widzisz siebie naprawdę. Naucz się jej słuchać. Zacznij od minuty bez bodźców. Tylko ty i twój oddech. Z czasem cisza stanie się twoim sprzymierzeńcem, miejscem, gdzie rodzą się odpowiedzi. Podsumowanie. Ty ponad myślami. Nie musisz uciszyć ruminacji od razu. Nie walcz z myślami. Obserwuj je jak gwiazdy na nocnym niebie. Niech płyną, niech odejdą. Twoje myśli to nie ty. To tylko fale na powierzchni oceanu, który jest tobą. Pod nimi kryje się cisza, głębia, prawda. Ruminacja to psychodeliczna podróż, pełna bólu, ale i piękna. To przypomnienie, że jesteś żywy, że czujesz, że szukasz. Nie bój się jej, zrozum ją i idź dalej. Zakończenie. Wspólna wędrówka. Jeśli dotarłeś tu, oznacza to, że masz odwagę spojrzeć w głąb siebie. To rzadkie. Dziękuję, że przeszedłeś tę drogę, za twój oddech, za twoją obecność, za twoje pytania. Jeśli ruminacja jest ci bliska, podziel się swoją historią. Może twoje słowa staną się latarnią dla kogoś innego. Nie jesteś sam w tym labiryncie. Razem możemy nauczyć się tańczyć wśród krążących myśli i odnaleźć wolność poza nimi.